Maybush, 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 maybush. Co ci stało, żona? Słuchaj, mamusia dzwoniła, będzie tutaj za 10 minut. Musimy szybko posprzątać. bierz się do roboty, żona relaksuje, ja byś poszątał. Żona relaksuje, dobra? <grym> mamusia zaraz tu będzie, czemu nie sprzątasz? tam, żona. Tutaj. That cleaning. Od enda. That. That ale poszantałeś. No, żona. <laughs> o! Oh. Mamusiu, proszę. Ale czysto. O, matko posko. Dziękuję, mamo, ja poszczętaję.